Uwaga, uwaga, przypominam, że dzisiaj o dziewiętnastej live.
Halo, dzień dobry. Czekam, aż kiedyś dokończysz tego mema. Spróbujemy oczywiście podbić świat. Um, no, co ty nie zna...
Jakiego mema? <laughs> Ja się tak zastanawiam, o co chodzi.
Oglądałeś Pinky Mózg?
Pinky mózg.
No, taka bajka była kiedyś. Bardzo fajna.
Musisz mi pokazać obrazek, wtedy skojarzę sobie.
Tam były takie dwie myszy, jedna z wielkim mózgiem, druga bez mózgu.
A, tak, tak, kojarzę.
To Pinky jest i mózg, Pinky jest i mózg.
No.
Niski to geniusz, wysoki, no cóż.
<laughs> Czekaj, czy, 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 czy ty...
Tak?
Czy ty sugerujesz, że ja jestem tym, tym wysokim i głupim?
Ja nic nie sugeruję, mordo. Ja to wiem. <laughs>
O ty. Szuję jedno.
Polaczek ze mnie najgorszy, szuja. W ogóle przypał. Ostatnio postanowiłem, że zrobię... W sensie teraz rozpisuję scenariusz na następne ciekawostki, nie? To już mam jakby zarys. I ogólnie ciekawostkę pode... no podebrałem. Zainspirowałem się, żeby to ładnie nazwać, bo znalazłem bardzo fajny film Jamesa Bucketa na temat duchów i okazuje się, że w ogóle to, co one mogą robić, to jest masakra i w tym odcinku oczywiście linkuję ten odcinek, żeby nie było. E, taki jest przynajmniej plan. I okazało, i on tam James Bucket pokazuje, że teoretycznie jako duch, kiedy nawiedzisz jakąś laskę, nie, to użyjesz jej.
Można zrobić wszystko. No.
Tylko że masz na to dziesięć procent szans.
No tak samo jak te, te z teleportera, no i tak samo masz z tym, z Deconstruction, Deconstruction Staffem.
No, no i on mówił, on mówił, słuchaj, że wtedy nie zużywasz jej używalności, a to jest kłamstwo. Ja to sprawdzałem.
Używasz.
Ja myślałem, że o kurde, nieskończona laska, a tu się okazuje, że jednak nie.
Mój tak kolega właśnie jak był duchem, to on tam dziewięćdziesiąt pięć procent.
Co?
Ale to nie. I jeszcze jest takie coś, że jak są te, te takie kłębki z pustyni, to możesz je rozpakować.
Tak, tak, to kojarzę też. Ogólnie odcinek jest bardzo dobry i chyba tutaj też go podlinkujemy.
Jako duch.
Tylko, no, czy będziemy pamiętać?
Kiedyś mówiłeś, że, kiedyś mówiłeś, że mnie podlinkujesz, nie podlinkowałeś tego do Dragona.
Mordo, wiesz jak to jest, w sensie wiesz, ja już nie, jakby...
Kiedyś tak powiesz.
Ja starałem się to linkować, starałem się o tym pamiętać, ale ja pamięć mam słabą. A przede wszystkim ja, w sensie gdybym to wszystko wcześniej oglądał, to tak, ale tak jak na przykład yy, jak nagrywałem ten tryb przygodowy, to absolutnie wszystko, wiesz, oglądałem pięć razy każdy odcinek, żeby mieć pewność, że wszystko jest w miarę w porządku, po tym jak na początku zrobiłem wpadkę, że zakończenie dałem na samym początku z audio, ale teraz to, prawdę mówiąc, wszystko tak, wiesz, nagrywamy teraz i potem to wysyłam kumplowi, kumpel mi to montuje, inny kumpel mi, słuchaj, robi miniatureczkę, daj tytuł.
Ej, ale to, to nie tak... No.
I ja tylko tak sobie tak oglądam to wszystko, tak wiesz, tak przewijam trochę, bo oczywiście, no nie będę ukrywał, nie lubię oglądać samego siebie, ze względu na to, że nie lubię swojego głosu, nie lubię sposobu, w jaki się wysławiam, chociaż niektórzy mi piszą, hej, Turbina, ty jesteś taki, taki elokwentny, ale ja wiem, że to kłamstwo z mojej strony, bo nie jestem elokwentną osobą. Chociaż staram się ćwiczyć sztukę wysławiania, bo uważam, że to jest coś naprawdę interesującego.
Co uważasz?
Hmm.
Hmm.
Wiesz.
Kiedy twój kolega zaczyna pierdolić od rzeczy.
Wiesz.
<laughs>
Nie, nie, nie o to chodzi. Właśnie miałem coś powiedzieć, w sensie mi chodziło, że mm, taka jedna rzecz była, czyli e, a propos twojej pamięci. W sensie, ja ci myślałem, masz linka na Discordzie. <laughs> Tam jest mój film.
A ja nic nie pamiętam, byku.
Wystarczy tylko wejść na Discorda, skopiować i wrzucić.
Ja tam najbardziej bekę miałem, jak e, właśnie mój kumpel, który to wszystko montuje, wkleił twój link, w sensie to było złoto.
A, tak, dokładnie. Tak. Ja, ja...
To jest troll over ninety thousand.
Nie wiem, czy to specjalnie było.
Ja myślę, że on jest wspaniałym trollem.
Ja myślę, że to montażysta mnie nie lubi. I tyle.
W sensie, mon- nie no co ty.
<laughs> Nie zapraszamy go tutaj na serial.
Montażysta dobra mordeczka. A poza tym <laughs> ogólnie odpalamy na tym live'ie Wiedźmina, nie? I tak e, wszyscy zaczynają pisać, ej, e, nie ma głosu, nie?
No, no powiedzmy.
Podbiega do mnie montażysta i mówi, wyłącza mikrofon i mówi, trzeba zainstalować Wiedźmina. A ja taki, ej typie, ale wiesz, że to na tym internecie będzie się robiło ile? Mm, nie wiem, ja mam jakieś... Wiedźmin waży trzydzieści giga, ja mam jakieś max dziesięć mega, no to wiesz, to by się robiło z godzinkę, tak licząc lekko. A on, e, no robimy, co ty?
No.
Przecież ludzie poczekają godzinkę, nie? <laughs> Ja się śmiałem. A więc no, na szybkości odpalamy to sprawę, ale koniec końców live bardzo fajnie wyszedł. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się uda pobawić.
No tak, raszowałeś ruiny w Wórcicę.
No nie, ale następnym razem trzeba to wszystko zrobić tak, żeby mieć jakiś plan, nie? I go już zacząć po prostu realizować na live i żeby nie myśleć za dużo o tym, co się robi, tylko żeby po prostu robić. Bo ja niestety, mm, no nie będę ukrywał, że tak na spontanie ciężko mi się robi rzeczy.
No.
Yy... Dobra, to zrobię te strażaki maksymalnie daleko Toadstoola, tak?
No.
Tak, żeby grzybka... O, nie wiem, jak to zrobić, byku.
Grzybka nie było widać.
Grzybka. W sensie tak, żeby go całą tę strefę, którą ona będzie miała dla siebie, opalały, nie? Trzeba zrobić, no.
No.
Ej, to weź przyjść z tym strażakiem. A ty mogłeś w sumie ty pójść z tymi strażakami, Jezu.
Dlatego mówię, że ten, że mogę ogarnąć. Że tam się tak ładnie robią w tych rogach, fajnie. O Jezu, się tak ładnie wygląda. Te domki, te, te, te z pierników eventowe.
No, no. Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale tak.
Musisz, musisz kiedyś zobaczyć. Jest na, generalnie na brzegach bazy naszej.
Mhm.
Zaraz sobie na te brydy.
Aha, o to ci chodzi, tak, tak, to kojarzę.
No.
Eee... Dobra. To w sumie korzystając z okazji, że tu jestem, to od razu zacznę budować dalej murki. To zrobimy...
Potem to skoryguję.
Aha, dzięki. Dzięki, że mi ufasz, byku.
<laughs> Znaczy wiesz, e, chcę, żeby to było dobrze, wiesz o co chodzi.
No wiem.
Nie, żebyśmy się wywalili.
E, wiesz co jest fajne?
Zawsze trzeba sprawdzić dwa razy.
Strasznie?
Co?
Jak strażak ma alarm. Też, w sensie, nie wiem.
A.
Gdyby to robił szybciej strażak, w sensie jakby od razu po załączeniu alarmu on zaczął gasić, to by było super. Naprawdę.
No tak.
A tak, no cieszmy się tym, co mamy. No a poza tym brakuje nam jeszcze chyba surowców na jednego strażaka, wiesz?
O mój Boże.
Tylko mi to mówić.
Morderstwo.
Łomatko, jaki dźwięk znikającego popiołu jest straszny. Albo to nie znikający popiół, tylko coś na mnie krzyczy. Jezu Chryste, te dźwięki schizowe.
O nie, luź.
Mam nadzieję, że to się nagrywa dobrze, a nie tak jak zwykle. <laughs> Mm, dobra. To lecimy dalej murki. Bo jest tego naprawdę, naprawdę dużo. A mamy tak naprawdę jedną czwartą jakoś zbudowaną murków. Nie? Tak, to musi być dwanaście i pół w każdą stronę. My to dobra, zrobimy symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, siedem. Tak. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście mamy. Cyk, cyk, cyk. Wszystko na planie heksagonu. O, ale to będzie perfekcyjne, mówię ci, byku. W sensie bardzo lubię tworzyć okrągłe rzeczy z... No już mówiłem kiedyś w jakimś poprzednim odcinku. Okrągłe rzeczy z kwadratów to jest coś tak wspaniałego, chociaż zazwyczaj wychodzi mi oktagon. Co, czym się teraz zajmujesz, Polaczku, bo nic nie mówisz?
Ja wybijam sobie talbirdy. I trochę dostałem lepy przez nieskupienie się.
Okej. Aha, dobra, to nie przeszkadzam.
Ja nie lubię jakiegoś gadaj. Znaczy mów.
Okej. W sensie...
Gadaj!
Godoj! Godoj do mnie. Czemu nic nie godosz? Jak jestem mem z jeżem, który mówi do szczotki. Godoj do mnie. No czemu nic nie godosz? Piękne. Aha, dobra, jeszcze niestety. Dobrze, przynajmniej, że się zda, to już zabrałem. To nie, nie mamy nawet kamienia na połowę, Jezu. Dlaczego my musimy zabijać tego bossa, mordo?
Bo musimy.
Mi idziesz...
I tyle.
Czy ty mi idziesz spuścić manto? Jeżeli skręcił... Kurde, idzie mi spuścić manto. Nie, zbugował się, super. Chyba że jeżeli tutaj stanę... Dobra, nie będę go po prostu tykał. Jezu, jakiś patus tutaj do mnie przyszedł. O, niszczenie tego, jakie będzie fajne.
Taki patus.
Oh yeah. Dobrze, że mamy ciebie z hambatem.
Ja pamiętam, jak e, przy budowaniu zagród dla bizonów ja się bawiłem w te murki. To jest masakra. W sensie ogólnie załóż...
No to wystarczy ten.
No, mów, mów.
Wystarczy generalnie słomiany. <laughs> Też, ale kamień jest szybszy. Tak tak mówię.
W sensie... W sensie jaki?
Kamień się szybciej zdobywa. A trochę trzeba było czekać, aż urośnie i rośnie.
No tak. O, no rośnie. A poza tym i tak na, z każdym większym świecie tak naprawdę sto procent, sto procent zasobów trawy idzie na życie codzienne i trochę już zdecydowana większość na turtapy, bo pole pułapkowe to podstawa.
Kamień to od razu jest. Tak.
W sensie no posed...
Dobra, podejdziesz tutaj, bo już wybiłem wszystkie ptaszki.
Tak? A ja murki stawiam. Skończę stawiać mur...
Ale to jest kamień.
Dobra, skończę stawiać murki i lecę.
One się zrespią za trzy dni.
No to za trzy dni, no to jeszcze jest masa czasu.
Albo za, za pięć.
Utopia chillera.
Żebyś zdążył.
Zdążę, zdążę. O matko, szlam zostawił.
Mam, słuchaj, trzydzieści pięć mięs. To jest nawet dobry wynik.
Mm. No, no, nie. A. Nie pytaj się.
Nie?
Teraz, żeby to zbudować tutaj.
Jaju.
Uf. Dobra, mam to. Jestem szczęśliwym człowiekiem jednak. Oglądałeś... O, jak się ten film nazywał? Z Samuelem L. Jacksonem. Pulp Fiction, o. Hmm?
Nie.
Nie? To była taka scena, jak oni właśnie weszli odzyskać skradziony e, łup, jakby dla ich szefa i ten Vincent chyba się pytał, we are good? Nie, we are happy, albo coś takiego właśnie. Czy jesteśmy zadowoleni? I on mówi, tak, jesteśmy zadowoleni.
No.
Nie mam pojęcia, dlaczego ci to mówię, ale jakoś tak mi się strasznie skojarzyło. <laughs> Ale ogólnie to jest taka moja cecha, że lubię przytaczać w losowych momentach jakieś cytaty, które tak kapeńkę pasują.
O nie, coś, coś. Coś mi się...
Tak w ogóle tak teoretycznie można, no w sensie, no niby jest jakieś nawiązanie, ale tak naprawdę to wiesz, tak kant trochę dupy. <sighs> Ale co do ciebie.
To dawaj. W ogóle zrobiłem coś przykrego z tych jajek.
Nie mów, że jest wszystkie zjadłeś, grubasie.
<laughs> Tak sobie... Nie, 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 nie.
To dobrze.
Od razu mnie obraża. Zrobiłem coś przykrego. Nie miałem planu do tego.
Żartuję oczywiście. Jesteś chudy.
Nie miałem, nie miałem planu zrobić tego.
Co zrobię z tymi jajkami, bo nie wiem.
Zaraz zobaczysz. Okay. To są te ośmiorniczki. Chcę jedną ciupnąć.
Hmm.
Chodź.
Jakieś ośmiorniczki znowu?
Dawać.
Zaczyna się dosyć niepokojąco.
A!
Szkoda, że w jaskiniach nie ma żadnego sposobu na szybsze podróże. W sensie, a w sumie można by macki się pobawić.
No, okej,
Ale zabijanie macek też jest uciążliwe, no nie ukrywajmy.
To tak jakbym ja chciał zabijać Snurpu. Niby można, niby jest ten fajny hełm, ale tak naprawdę bić tysiąc dwieście hapsów, komu by się to chciało, szanujmy się.
Jest sposób na to. Ja przynajmniej mam.
W sensie jaki? Opowiedz mi o tym. Coś z ogniem?
No, może w następnych ciekawostkach.
No może. Można, można. Chociaż ja już ciekawostki mam, chociaż jak masz jakąś lepszą, to dawaj, bo ja mam póki co do scenariuszu opisane trzy i dwóch pozostałych nie jestem tak do końca pewien. W sensie przy ciekawostkach zawsze jakby mm, daję trochę takie bardziej i trochę takie mniej oczywiste, żeby jednak ten doświadczony gracz jakby mógł też coś dla siebie znaleźć.
No tak. Powiedział, a może tego nie wiedziałem.
No. Ale zarówno ten, a ten początkujący, to wiesz, żeby też mógł coś, bo jakbym wywalił wszystkie takie turbo ciekawe ciekawostki w jednym odcinku, to wiesz, to potem ten no, gracz nie oglądałby dalej, a przecież chcemy mieć jak najwięcej wyświetleń i hajsu z YouTube'a, więc trzeba dawać mu trochę, żeby chciał więcej, ale nie można go w pełni zaspokoić.
No.
Tego doświadczonego gracza.
Właśnie, właśnie nagrywam moment, jak, e, że tak powiem, dziecko Talbirda umiera z głodu.
Ojoj.
Don't starve, ma czterysta H P.
Jesteś okrutny człowieku. <laughs>
Oj, dobra, już nie głoduję. Dobra.
Git. Czekaj, bo ja mówiłem o czymś. No i właśnie w każdym razie starałem się więc dopasować ciekawostki tak, żeby jednak ten doświadczony gracz zarówno mógł coś dla siebie znaleźć, jak i ten mniej doświadczony. Albo mogę powiedzieć, że nie mam inspiracji czasem, nie wiem, wszystko w sumie pasuje. W ogóle zauważyłem ostatnio u siebie taką ciekawą cechę, wiesz? Że kiedy coś o kim, komuś coś opowiadam, to zdarza mi się dopasywać, dopasowywać rzeczywistość do faktów, a nie na odwrót.
Jaką?
W sensie przychodzi mi jakieś rozwiązanie sytuacji, jak coś, o czym mam komuś opowiedzieć, mogłoby się hipotetycznie potoczyć. Myślę sobie, hej, to się trzyma kupy. Dlaczego by tego nie powiedzieć? I potem to mówię, a potem się, się orientuję, ej, przecież to w ogóle nie jest prawda. Dlaczego ja mu to mówię? Dlaczego ja okłamuję tego człowieka? Przecież to nie, nie mam z tego żadnych profitów. Dobra, kiedy <laughs> budujesz pułapkę na toadstoola, więc zaczynasz opowiadać o rozmyślaniach egzystencjalnych.
Trzeba live'a porobić, a nie <laughs> budowanie.
Live, live są akurat, jeżeli o to chodzi, super, bo jednak jest zawsze o czymś rozmawiać, jakby interakcja z widzami jest super. To jest coś tak wspaniałego, że o matko. No i stąd odejść.
Jak chcesz, jeszcze jest Dragonfly do ubicia, jeszcze jest na gemy, żeby było, żeby było
<laughs> Dobra, byku, ale teraz trzeba rozwalić te talbiurdą kamyczki. Ja mam surowce na dwóch kopaczy, mam cztery paliwka, elegancko, pyk, pyk, pyk.
No, rób shadowy i rób ścinaj. I zobaczysz, zobaczysz piękną niespodziankę z tych, z jajuszek, która absolutnie
Powiedziałbym, że użyłeś um, pewien symbol, który jest charakterystyczny dla osób w gimnazjum, ale na pewno tego nie zrobiłeś, bo jesteś już dorosłą osobą dorosłą, która właśnie kupuje mieszkanie.
tak, bo chyba tak. Wiesz, powiem ci, powiem ci tak, yy, Generalnie to tak chyba sobie wywalałem jajka.
Czy chodzi o kutasa?
Tak. <laughs>
Jezu, prosto, co ty zrobiłeś? Jak użyłeś kutasa z jajek?
Bo generalnie nie wiem, musisz to sam zobaczyć, bo to sobie tyle przypomina.
Co ty to zrobiłeś? No niby gdzie?
Ja po prostu, czyli, to jest tak, no, dam za tymi jajkami, gdzieś tam, o tutaj.
Ja pier...
No słuchaj, to było tak, że ja sobie po prostu tak randomowałem jajka, mówię, o kurde, z tego coś powstało.
Ja pierniczę, Aleksy, to jest tyle jedzenia, a ty to wszystko wywalasz, żeby zrobić kutanka.
A nie miejsca.
Zastanów się. Chcesz mi przynieść może...
Jak ile jedzenia? Wziąłem najważniejsze mię- mięso, ja nie jakieś kurde.
No dobra. Kurde, muszę się cofać jeszcze po ten. Książkę moją.
Ano.
To co, w następnym robimy Dragonfly'a, żeby się nie było nudno?
Tak.
To możemy... Mm, potrzebujemy jeszcze surowców na dwa, to... Jezu Chryste, nie zabijemy toadstoola przed zimą.
Zabijemy. Póki...
No nie, bo potrzebujemy jeszcze lodu na dwa starzaki, na jeden starzak. A skąd mi wyczułeś piętnaście lodu, cwaniaku?
Abracadabra.
Abrakadabra.
Trzymaj książkę, idź.
<laughs> O Jezu, jak dobrze, dziękuję ci, dobry człowieku. W sumie mogłem po prostu wytworzyć i ci ją oddać, ale co tam. Oje.
czterdzieści procent, czterdzieści H P byś se stracił.
W sensie mogłem ci ją oddać od razu. Tę książkę.
A. Eee, zachowaj, to twoja książka, nie moja, bo nawet nie potrafi czytać.
W sumie mógłbym ją nosić przy sobie na co dzień. Ale na wypadach chyba, nie?
No, w sumie każdy ma które nosi, nie?
Ja nigdy nie noszę ze sobą. Chociaż nie będę przeczył, że kodeks Uma to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie y, trafiły się Maxwellowi, szczególnie w Together, bo w podstawce to oni są uniwersalni, tam można mieć chyba dwóch, nie? A tutaj możesz mieć czterech przodowników pracy, którzy wykonują ciężko swój zawód, do którego są stworzeni.
No.
Nice. A poza tym, y, czy to nie działa tak w, tu, w podstawce, że jakby oni zużywają narzędzia, które ty masz?
Znaczy, to jest właśnie nieskończone narzędzie.
W podstawce też?
I... Znaczy... Nie, generalnie ten cień chyba w podstawie, czyli może atakować jednocześnie, wiesz.
W sensie wiem, że ten cień w podstawce jest uniwersalny na pewno, w sensie i on działa na, nie na zasadzie, że wytwarzasz jednego z specjalizacją, tylko on jest uniwersalny i robi dokładnie to, co ty teraz robisz.
Nie niszczy się, nie. No wiem, może mieć miecz. To, tak. Może na przykład wyciągnąć miecz i zabijać mucha smoka z tobą, albo coś.
No, no. Ej, wiesz, że nigdy nie zabiłem w podstawce Muchosmoka?
<laughs> Ja zabiłem kilka razy. Nawet słuchaj, bez, yy, bez takiego super ultra speeda. Po prostu zbagowałem go w dwóch kamieniach.
No, ale... W sensie, no, to, to Muchosmoka się robi na dwa kamienie, bo tak naprawdę bez dwóch kamieni on jest naprawdę trudny.
No tak. No on jest szybki. Znaczy w sumie jest wolny, jak tak się patrzy, ale on trochę jest jednak szybki.
W sensie, no, on ma ten atak, że on jednocześnie lata i atakuje postać, przez co on się przemieszcza atakując i tego się nie da uniknąć.
A, w ogóle ten rage. Ten rage jego.
No to jest chore.
Masakra.
A ja mam full ekwipunek. Dobrze, dobrze. Więcej kamienia.
Dobra, chodź tutaj.
Tak, tak, tak. Więcej kamyczku. Robiłem kiedyś na YouTubach ten głos? Że to pierwszy raz.
Nie wiem.
Głos pedofila? Nice. Nice, nice. A jak to było?
Nie wiem.
<laughs> Ten film jest przeznaczony dla dzieci?
Mnie nie pytaj. <laughs>
<laughs> Tak, tak, tak.
A w ogóle YouTube...
Chodźcie, dzieciaczki.
YouTube...
Nie muszę przestać.
Weź przestań. YouTube... YouTube yy, w ogóle zmienił się cały chyba na ten, ten for Kids cały. Więc...
W sensie nie ogarniam tego zupełnie.
Więc wiesz, mniej, mniej, mniej chyba zarabiasz z nich.
Jako, jako niezależny twórca mogę stwierdzić, że zupełnie nie ogarniam, o co chodzi i po prostu dziubdziam żyćko, mając nadzieję, że nie łamię żadnej ustawy.
Nie ogarniasz YouTube'a.
A mi szczur się obudził i teraz będzie chaosował pewnie w odcinku. Więc trzeba kończyć, niestety. Dobra, wybierzemy tylko te kamienie, co?
Szczurchewka? Rok, rok, kar... No wiesz, kardat, szczur.
Nie zrozumiałem, mordo, bo cię przerwało odrobinę.
Mówię, że kolejny ten event to będzie Year of the Kardat, w sensie szczur, szczura.
No, no, tak, tak. No, karot.
No, to musisz, wiesz, złożyć tam wszystkiego najlepszego.
<laughs> No, podejdę do szczura, dam mu marchewkę. No, transformuj się. On popatrzy na mnie swoimi wielkimi, głupimi oczami i powie, sam się transformuj.
<laughs>
I ucieknie do hamaczka i będzie tam chyba siedział.
I się zamienisz w zębatkę.
<laughs> Tak, dokładnie. Hmm. Dobra. Więc...
O, a, akurat znalazłem zębatkę.
Nice, nice. Więc w sumie dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zbieranie surowców jest równie pasjonujące. Oglądanie zbierania przez nas surowców jest równie pasjonujące, co robienie tego przez nas. A jeżeli tak, to w sumie współczuję wam, <laughs> że to oglądacie. Więc dziękuję ślicznie za oglądanie ponownie i do usłyszenia w następnym materiale na kanale.